No, w tym materiale chciałbym powiedzieć o takiej innowacyjnej technologii w warsztatach, która może nam pomóc do w ogóle stawania w prawdzie, w swojej prawdzie, w dobrym, mocnym samopoczuciu, odkrywania tego dobrego, mocnego samopoczucia i przez to jakby może następować uzdrawianie. Kiedy my to umiemy, wiemy jak, jak przywracać swoje dobre samopoczucie, to dobre połączenie, wtedy wszystko inno się tak naprawdę układa, bo w naszej unikalnej prawdzie jest takie, taki centralny stan, w którym się bardzo dobrze czujemy. To można powiedzieć, że się podłączamy do własnego zasilania i przez to naturalnie przestawiamy się w tryb obfitości, w tryb właśnie energetyczny. I mając tego już jakby znając tego podstawę, jak można właśnie wracać do siebie, czyli to jest też uświadamianie sobie um, takiej, takiego, takiej, to jest też uwalnianie emocjonalne z różnego rodzaju jakby ocen, osądów. To jest też głębiej świadomość, że wszelkie oceny, osądy są subiektywne i przez to możemy po prostu wejść w taką świadomą obecność, która pozwala nam um, po prostu powracać do tego trybu um, głębszego. I tutaj warsztat, jaki właśnie projektuję, pozwala nam w ogóle spotykać się jakby w takiej prawdzie, gdzie jest ta miłość, gdzie jest taki pierwszy, świeży stan i w tym stanie możemy właśnie odkrywać to nasze takie świeże spojrzenie. I właśnie w tym stanie, kiedy jesteśmy też z osobą, z, z osobami, osobą, na, którym, na której kontakcie nam zależy, nawet jeżeli chodzi o samą naszą taką, e, same doświadczanie, to sprawia to, że takie w nas wewnętrzne ciepło, ta nasza taka autentyczność, ta nasza prawdziwość, którą też widać w spojrzeniu, w ogóle widzisz w sposobie przejawiania się całego naszego organizmu, możemy łatwiej dostrzegać. I przez to też przede wszystkim dla samych siebie, dla naszego takiego najlepszego stanu, pomagać sobie w takim powrocie do tej naturalności, do tego spokoju, poczucia bezpieczeństwa. Też możemy w tym stanie łatwiej okazywać sobie wsparcie, zrozumienie i po prostu dawać sobie czas, przestrzeń, tak? Tak jakby znajdywać się w tym kontakcie.
I przez to też uwalniać się z, z presji, z presji czasu, presji tego, że coś powinieneś zrobić, być jakimś. Po prostu dajemy sobie tą przestrzeń, żeby po prostu być w takim dobrym, po prostu mocnym samopoczuciu. I niekoniecznie to musi oznaczać, że wiesz, że się zaraz uśmiechasz, czy po prostu to, jest, to chodzi o to, że dla ciebie jest bardzo dobry stan, że ty odkrywasz ten, ten optymalny, dobry stan, jaki na ten moment możesz sobie czuć i w nim się odnajdujesz. I w nim czujesz, jak się gdzieś możesz rozpakowywać bardziej, jeżeli chodzi o um, w ogóle o, o cały stan, w jakim jesteśmy. Ja właśnie kontakt, nawet już taki kilkuminutowy, gdy się patrzymy na siebie, e, gdzie jest właśnie druga osoba, e, i jak właśnie umiemy to robić, jak wychodzimy właśnie z tej pozycji serducha, jak razem uświadamiamy sobie tą taką czystość intencji, takie, taką chęć poznania, rozwoju, to w ten sposób możemy być świadkami, jak się to ładnie wszystko jakby przemienia, jakby uzdrawia, uwalnia i my i dzięki temu też zyskujemy dostęp do kolejnych narzędzi, w które, poprzez które możemy jakby bardziej właśnie jeszcze bardziej w codzienności tego typu sposoby praktykować i wzmacniać jeszcze bardziej połączenie ze sobą, kontakt ze sobą i także z innymi ludźmi.